Hej, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na taki mały haul, ale naprawdę mały, bo, bo nie ma tu dużo rzeczy. Ale tak stwierdziłam, że pokażę Wam, co sobie kupiłam, będąc w Polsce. Choćby nawet dlatego, żeby wyś-, żebyście mi dali znać, czy te produkty może się u Was sprawdziły, może je mieliście, a może powinnam nawet nie zaczynać ich używać. E, naprawdę jest tu kilka rzeczy z kosmetyków i dosłownie dwie rzeczy z ubrań. Kilka rzeczy z ubrań, więc nie poszalałam, no ale pojechałam tam w innym celu niż zakupy. Niestety nie miałam e, tyle kasiory, żeby sobie poszaleć. Um, no ale coś tam przywiozłam. Słuchajcie, zacznę może od kosmetyków. Um, pam, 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 pam. Byłam w super... nie w Superfarmie, nie mam Superfarmy. E, byłam w Naturze i tak stwierdziłam, że szarpnę się na jakiś olejek. E, no i trafiło na olejek łopianowy e, z firmy e, Green Pharmacy. I to jest olejek łopianowy z olejkami drzewa herbacianego i rozmarynu. I to jest taki olej, tu jest napisane, że to jest przeciwłupieżowy. Tam był z chili, ja już miałam ten z chili kiedyś i stwierdziłam, że chciałabym spróbować ten. E, użyłam go kilka razy, ale niestety za dużo go nakładałam i marnowałam produkt i, i tak mi poszło w dwa tygodnie chyba pół butelki, więc teraz muszę się trochę ogarnąć. Ale generalnie bardzo fajny olejek, nie przeciąża włosów, łatwo się go spłukuje, więc jestem e, na tak. Teraz pokażę Wam dwie rzeczy, które nie są z Polski, e, ale jak już jesteśmy przy tematyce włosowej, to Wam je pokażę. Pierwszą rzeczą będzie to również olej, który kupiłam w Birmingham, um, będąc u mojej koleżanki Joanny w takim sklepie indyjskim, e, cały sklep, taki supermarket o włosach. I tam kupiłam olej Amla. Jak widzicie, cena była niska, ponieważ on kosztował tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja pamiętam, e, ja z moją Kasiunią, którą serdecznie pozdrawiam, myśmy zamawiały te olejki, to one były chyba około czterech funtów, więc dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest um, Dabur Amla Gold, czyli to nie jest zwykły olej Amla, tylko jeszcze Gold, czyli on jest niby do jasnych włosów i on ma jeszcze wyciąg z migdałów i jeszcze ma hennę, więc e, zobaczymy. Um, użyłam go raz przedwczoraj. Ja go kiedyś już miałam, Kasia go kiedyś miała i ja od niej podkradałam sobie, jak razem mieszkałyśmy. Pachnie ten Gold, pachnie podobnie do Amli, ale tak bardziej delikatnie. To jest takie ziołowe pomieszanie e, dla mnie z kremem Bambino, z kremem Nivea, ale ludzie mówią, że inaczej to pachnie. No ja nie wiem, musicie sami zobaczyć. To jest właśnie nowość. Zobaczymy, jak się sprawdzi, bo ja mam taki plan teraz na jesień zimę. Mega dbać o swoje włosy. E, poproszę Mateusza, żeby zrobił mi zdjęcie włosów i za trzy miesiące porównamy. I trzecią rzeczą do włosów, która mnie zszokowała wszystkich, pokazywałam ją również na Instagramie, jest to majonez do włosów. Słuchajcie, tak się to y, oto prezentuje. Jest to majonez nawilżający kremowy olej. I to ma um, proteiny y, z jajka, a, które Pff, zapobiega rozdwajaniu się końcówek, po prostu taki nawilżający balsam. I jest to balsam właśnie, który e, zmiękcza suche włosy. No i generalnie jego się nie spłukuje. To jest taki balsam po umyciu, trzeba go dać odrobinę. Też go tylko kupiłam to w ogóle z moją koleżanką na pół, Janą. Też pozdrawiam, jak ogląda. No i właśnie ja zostawiłam butelkę, tak żeby wam pokazać, jak to wygląda, jakbyście byli chętni. Również było to bardzo tanie, to kosztowało chyba dwa czterdzieści dziewięć w funtach. Um, no i po prostu masujemy to w swoje włosy. I to ma fajny skład. To nie ma alkoholu, co mnie bardzo zszokowało, bo bardzo dużo odżywek, które się zostawia, mają alkohol. Tu mamy ekstrakt z cytryny, ekstrakt, e, pine extract, ojej, miny, o, jest niestety parafina, a, ale jest, jest po prostu od tutaj gdzieś na jakimś dwudziestym miejscu, więc nie jest tak źle. Jest avocado oil, coconut oil, tea tree oil, naprawdę jojoba oil, bardzo dużo fajnych rzeczy za dwa czterdzieści. Niestety jest bardzo ciężki, nie powiem, że nie, dałam go chyba za dużo ostatnio, bo już takie moje włosy nie są tłuste, ale są nieświeże, a nakładałam wczoraj. Um, no ale myślę, że na jesień zimę się nada, na taką kurację odbudowującą. Dalej, przejdźmy może do natury dalej, wróćmy do natury. Kupiłam w naturze serum do twarzy, e, Stara Mydlarnia, e, jojoba i melisa, organiczne sebum do twarzy z witaminą C, e, dla zmę-, ojoj, nie wiem czy się wyostrzy, dla zmęczonej skóry. Tak się prezentuje. To jest w postaci takiego oleju i on ma tutaj taką pipetę, jak... No to jest taki olej. Um, jeszcze go nie używam, dlatego że e, mam jeszcze ten mój z Dermedic serum, ale mam nadzieję, że szybko um, się na niego przerzucę i tu jest napisane, że łatwo wchłaniany przez skórę, doskonale zmiękcza, nawilża e, i natłuszcza, pomaga przy leczeniu trądziku i zapaleń skóry, przeznaczony do skóry wrażliwej, więc jest to dla mnie idealne i mam nadzieję, że to pomoże. Składniki aktywne to olej jojoba, wyciąg z melisy, witamina E, lecytyna. Więc myślę, że spoko. E, I to kupiłam w naturze, przecenione chyba z trzydziestu kilku złotych, chyba na dwadzieścia jeden złotych, więc jestem bardzo ciekawa tego produktu. Dajcie znać, Stara Mydlarnia, czy miałyście albo czy słyszałyście. No i przyszedł taki czas z moją twarzą w Polsce, że było nieciekawie. Wyszedł mi okropny stan zapalny, wyszedł mi trądzik, którego nie miałam nigdy w życiu aż takiego. No i musiałam chwycić po, wy-, jak to się mówi? Wytoczyć działa. No i kupiłam sobie Benzacne. Pokazuję wam właśnie na czarną godzinę, jeżeli mam jakieś naprawdę paskudne pryszczochy, to Benzacne jest niezawodny. Na pewno kojarzycie mm, ten lek. To jest bez recepty, to jest ten mocniejszy i on kosztuje, ja go zapłaciłam za niego dwanaście złotych. I co to ma w składzie? No to jest Benzoylis peroxidum. No nie wiem, nie wiem co to jest. Eee, Aha, nadtlenek benzoilu, widzicie. I mam nadzieję, że to mi pomoże już powoli pomagać. Niestety bardzo przesusza skórę, no ale na tym to polega niestety. I nakładać punktowo, proszę nakładać punktowo, bo ja oczywiście rzuciłam się na to, smarowałam całą twarz i myślałam, że mi twarz odpadnie, ale okej, spoko, nie ma problemu. Człowiek się uczy na błędach. I ostatnie rzeczy kosmetyczne to będą dwa produkty z Inglota. Powinny być trzy, ale jedna z nich mi się zgubiła, zaginęła w walizce, nie ma. Jest to cień z serii Freedom System i to jest cień, który się nazywa czterysta dziewiętnaście i ja wam powiem, że to jest taki cień, um, że to jest cień zielony. Zrobię wam przebitkę już. Zobaczycie sobie, on się tak pięknie mieni. Taki kaki to jest kolor, chociaż ja mam zielone oczy, myślę, że czasem będzie fajnie go połączyć z jakimś złotem czy coś i będzie fajnie. A drugi cień, którego nie udało mi się go wam pokazać i <laughs> chyba pewnie nie uda, bo nie wiem gdzie jest, nie mam zielonego pojęcia, nie mogę go znaleźć. Jest to taki cień różowy, no ale no nic nie zrobię. I ostatnią rzeczą kosmetyczną z Inglota są to sztuczne rzęsy, które kupiłam za tylko i wyłącznie pięć złotych, więc stwierdziłam, a czemu by nie, szarpnę się pięć złotych, to jeszcze nie jest tak dużo. Eee, no i myślę, że spoko, na pewno je wykorzystam, ale chyba nie na Halloween, nie wybieram się na żadne Halloween ani nic, na żadną imprezę w najbliższym czasie, ale myślę, że za pięć złotych e, warto przetestować. Uuu, ekstra. Warto przetestować um, rzęsy z Inglota, ponieważ nigdy takich nie miałam. Okej. I kolejne rzeczy to będą ubrania i to będą ubrania ze Szmateksu, tylko i wyłącznie jedna rzecz nie będzie ze Szmateksu. To jedną rzecz wyłącznie nie ze Szmateksu potrafię, pokażę wam od razu. W ogóle ja jestem i moja mama jesteśmy królo i moja siostra jesteśmy królowe Szmateksu, po prostu jak już padniemy, to koniec. E, no ale to jest z House'a spódnica. E, na gumce, zobaczcie, taka krótka mini. Ona to wygląda na rozkloszowaną, ale nie jest, ona jest taka dość prosta. Ona jest na gumce i tu ma zamek, który się da całkiem rozpiąć. I ten zamek tak przechodzi. Zwykła czarna spódnica, ale mi się spodobała, zmierzyłam, fajna będzie do wszystkiego. Bawełniana, bardzo miły materiał, do czarnych rajstop i kosztowała tylko dziewiętnaście złotych, więc żal nie wziąć. Um, teraz pokażę wam marynarkę, którą kupiłam. Nie spodoba się wszystkim, bo, bo nie, ale mnie się bardzo podoba. Wstrzela się idealnie w trendy na jesień, zimę. Kupiłam za czternaście złotych sobie marynarkę z firmy Marks and Spencer i to jest taka marynarka a la męska. Ona ma, jak widzicie, tutaj złote guziki. E, może nie prezentuje się najlepiej to, jak ją pokazuję. Ona jest w takim pięknym kolorze granatowo-zielono, jak te takie szale w kratkę. Ale ona jest idealnie uszyta, jest pięknie dopasowana. Mm, widzicie, sobie ją przymierzę, to sobie zobaczycie. Ona fajnie tu wygląda w ramionach, jak widzicie. Um, może wam jakoś pokażę.
No nie wiem, musiałabym wam jakiś strój dnia ze spodniami nagrać. W ogóle tu jest złe ujęcie z góry i mi tu robi takie chrz. No, że musicie mi uwierzyć na słowa. No jednym się spodoba, innym nie. Mnie się podoba, uważam, że za czternaście złotych taka marynarka w Zarze kosztowałaby z pięćdziesiąt, jak nie więcej. A teraz wam pokażę trzy rzeczy ostatnie już dla Mateusza. Tylko one są właśnie wyciągnięte z prania, one się suszą na suszarce, więc nie są wyprasowane. A chcę wam pokazać koszulki. Kupiłam mu trzy koszulki polo, każda kosztowała od czterech do dziewięciu złotych. No i kupiłam mu jedną koszulkę Tommy'ego Hilfigera, taka koszulka polo, bardzo fajna, niebieska, um, niezniszczona, ona kosztowała cztery złote. Bardzo fajna, Mateuszowi fajnie w takich polo, do pracy będzie miał i w ogóle. Kolejna też Hilfigera, bardzo podobna, w ten sam dzień kupiła w tym samym Szmatlandzie. E, za pięć złotych chyba, albo również za cztery, no coś, na pewno nie więcej niż dziesięć. E, tylko że zielona polówka, też e, Tommy'ego Hilfigera, bardzo fajna, bardzo wygodna, super materiał, fajna bawełna. I ostatnia koszulka to um, będzie to polówka Lacoste'a. I Mateusz chciał sobie kupić koszulkę Lacoste'a, no ale jakoś tak <laughs> zawsze było nie po drodze i zawsze, um, no nie oszukujmy się, taka koszulka Lacoste'a nie kosztuje mało. A ja mu powiedziałam, Mateusz, nie kupuj tej koszulki Lacoste'a tam za sześćdziesiąt funtów, czy tam za osiemdziesiąt euro, bo ja ci pojedę na szmaty do Polski, ja ci koszulkę Lacoste'a za dychę przywiozę. No i jak obiecałam, tak zrobiłam, słuchajcie. Stwierdziłam, że muszę mu kupić tą koszulkę, bo już sama sobie przysięgnam, że kupię mu tą koszulkę Lacoste'a na szmatach i nieważne jaki to będzie kolor, ale mu kupię. No i znalazłam niebieską koszulkę Lacoste'a. Jak widzicie, ona to wygląda na błękitną, ona jest niebieska. A, no i właśnie macie Lacoste, e, rozmiar M. No i ma tu swoją koszulkę Lacoste'a. Myślałam, że będzie mała, ale jest akurat spoko. E, no i mówię wam, jest niewyprasowane, więc nie wygląda najlepiej, ale fajne, jak widzicie, te koszulki nie są w ogóle zniszczone. E, I ostatnia rzecz, którą mam na sobie, jest to spódnica, którą kupiłam, którą kupiłam za całą złotówkę. Jest to nic innego jak stara spódnica po babci, e, plisowana, czarna, ale nie przeszkadza mi to w ogóle, bo te spódnice są teraz w sklepach za około stówkę. Ja już ją pokazywałam na Instagramie, wstanę, wam pokażę. Au, ścierpły mi nogi. Jest to taka e, czarna spódnica plisowana za kolano na gumce, więc bardzo wygodnie się nosi. Tu może sobie fajny pasek. Teraz jestem ubrana cała na czarno, więc nie jest ten, nie widać tego jakoś tak spoko. Ale tutaj widzicie, um, wszystko, o, wszystko jest spoko. No i tak wygląda mój haul, słuchajcie, nic ciekawego nie ma, dziesięć minut gadam jak zawsze. Um, no i tyle. Dajcie znać, czy coś używałyście, jestem bardzo ciekawa tego, e, tego serum, albo czy miałyście te rzęsy z Inglota, jeszcze wam powiem numerek. Nie, nie powiem wam. E, nieważne. E, jakiś ten majonez, czy miałyście olejek, cokolwiek, dla mnie to jest naprawdę bardzo ważne. Um, no i tyle. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do następnego filmu. Goziaczki, buziaczki, papa. Pa!